Tarczyński nie boi się pozwu od Trzaskowskiego.
Cieszą się z tego, że wierzą, iż Polska będzie się rozwijać, to są pyszni. Oni chcieli nam odebrać ten moment radości i chcieli mówić, macie zachowywać się tak, abyśmy my nie czuli się upokorzeni. Ta przegrana dla Trzaskowskiego, który przez całe życie był przygotowywany do roli prezydenta, w którego zainwestowano potężne pieniądze, myślę, że Soros nie jest zadowolony z tego, co się wydarzyło w Polsce, jest odebrane jako poniżenie tego obozu. Myślę, że bardzo ważną rzecz powiedział profesor Cenckiewicz w jednej z wypowiedzi. Powiedział, komuniści i postkomuniści i lewactwo i tak zwani liberałowie teraz uważają, że rządy prawicy w Polsce zawsze są chwilowe. Że tak naprawdę to oni posiadają Polskę. Że tak naprawdę to jest tylko i wyłącznie krótka przerwa w ich rządzeniu i posiadaniu Polski. A więc to przeświadczenie, które miał w sobie Tusk, kiedy przegrywał wybory prezydenckie ze świętej pamięci profesorem Kaczyńskim, kiedy wyszedł blady i spocony i powiedział, nie dałem rady, zszokowany. Wszyscy pamiętamy, jak mówiono za czwartym Tuskiem w prawo, tyle było billboardów. Cała Polska była zasypana w Tuskiem, jemu się to należało, był nastawiony na to, że zwycięży. Przegrał. Kiedy mówiono, że Trzaskowski już jest prezydentem, był 2 godziny, dzięki Bogu. Kiedy już wszyscy byli przekonani, że jemu się to należy, bo przecież wiadomo, on jest ładny, atrakcyjny, mówiący w obcych językach, taki fajny społecznie, słucha trochę funku, pochodzi z jazzowej rodziny, o mamie za dużo nie wspominał, więc generalnie należało się...
Ależ pan jest złośliwy.
No ale taka jest prawda. To nie jest kwestia złośliwości, tylko wszyscy znamy historię. Bardzo chętnie opowiadał o intelektualnych doświadczeniach, o swoim języku francuskim i o tym, jak pływał z węgorzami, ale nie mówił o tym, że jego matka współpracowała z SB. To jest fakt historyczny.
Ale co, nie boi się pan procesu?
No to jeżeli nie współpracowała, to niech mnie Trzaskowski pozwie.